Życie upokarza cię, jak hazard swoją grą. Uczysz się każdego dnia rozumieć ją. Zanim każą ci iść drogą po szary świt, zanim zmienią twój los w niedoskonały film.
Młoda, zdolna, rozwijająca się artystycznie Katarzyna Chałdaś gościła ostatnio w kawiarni Kulturalna w CKA, gdzie przed licznie zgromadzonymi zaśpiewała, opowiadała o swojej pasji, jaką jest muzyka, i o planach na przyszłość. Przypomnijmy, Kasia jest absolwentką Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Kozienicach. Od lat interesuje się muzyką, którą nie tylko wykonuje, ale też tworzy. Nie stoi w miejscu, cały czas stara się rozwijać. Ostatnio nagrała swój pierwszy teledysk. Bierze też udział w licznych konkursach i przedsięwzięciach wokalnych. 12 czerwca w kawiarni Kulturalna wykonała kilkanaście dobrze znanych piosenek kultowych polskich zespołów Bajmu, Wandy i Bandy czy Lombardu. Ten ostatni Kasia zaśpiewała w duecie z przyjaciółką Julią Tłuczkiewicz, a przy kilku piosenkach akompaniował jej na gitarze Krzysztof Chodacki, mający już okazję występować w kawiarni z zespołem Blues Tender. Licznie zgromadzeni słuchacze, wśród nich zastępca burmistrza Dorota Stępień i sekretarz gminy Sylwia Wąsik, nagrodzili artystów brawami. Była też prośba o bis. Spotkanie zakończono więc bisem i słodkim poczęstunkiem, a prezes Spółdzielni Socjalnej Przystanek Kozienice Edmund Kordas podziękował za wieczór pełen wrażeń.